Siemanko kochani, z tej strony Rafał, oczywiście z MotoRW. Jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością w dzisiejszym. Dzisiaj na dywanie mam motocykl BMW R1200R. Motocykl, który jest świetnym przykładem na to, że nie wszystkie motocykle w naszej ofercie są z jakimiś bardzo niskimi przebiegami. W tym przypadku mamy BMW R1200, który ma przejechane, uwaga, 165 tysięcy kilometrów. I czy się tego boimy? Nie. Ja osobiście nie boję się tego przebiegu. Uważam, że w BMW z silnikiem w układzie Boxer 1200, który jest naprawdę bardzo pancernym silnikiem, uważam, że ten przebieg to nie jest dużo. Śmiało ta maszyna zrobi drugie, nawet bym się może gdzieś spodziewał, że zrobi 3 razy tyle, więc naprawdę potencjał jest ogromny. No ale przede wszystkim maszyna, którą dzisiaj Wam prezentuję, jest w bardzo fajnym budżecie, bym powiedział nawet okazyjnym, więc jeżeli szukacie czegoś właśnie w takiej maści, chcecie nie za dużo pieniędzy wydać, ale wciąż dostać motocykl, który jest zdrowy, fajny, sprawny i bezpieczny, no to śmiało zapraszam Was do krótkiej prezentacji. Zobaczcie sami, BMW R1200R 2000, dokładnie, słuchajcie, to jest, już Wam mówię, 8 rok, ale motocykl wciąż cały bezwypadkowy, co myślę, że jest bardzo ważne, cały w oryginalnym lakierze, czyli wszystkie te elementy od nowości, zbiornik paliwa ładny, wszystkie te naklejki, seria od nowości, no co się nierzadko zdarza, no przy takim przebiegu uważam, że to jest duży, duży plus. No i pokusiliśmy się na niego, no, mimo tego dość dużego, dużego przebiegu, za sprawą tego, że no naprawdę jest fajnie przygotowany, no dosyć świeży komplet opon, no może już przebiegowo coś zjeździło, ale mamy z tyłu opony 2024, przód 2023, rewelacji nie ma, ale na pewno jeszcze na niej pojeździcie. Zawias suchy, silnik ładnie pracuje, no kardan, no to tutaj wiadomo, nic do roboty. No i sam silnik, uważam, że naprawdę nie będziecie mieli do tego motocykla zastrzeżeń, tym bardziej obchodząc go dookoła, no nie ma wstydu, no naprawdę nie ma wstydu, wygląda to wciąż dobrze, zdrowo, tak jak wyglądać powinno. Dość duży motocykl, ale wbrew pozorom jakby jest takie poczucie lekkości, ale też bardzo polecam wszystkim, którzy nie próbowali niczego ze stajni BMW, no te silniki tak bardzo centrują ten motocykl, że wrażenia z jazdy są zupełnie inne niż w każdym typowym Japońcu. No i standardowo my do motocykla dajemy Wam komplet dokumentów do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce i tak dalej, ale mamy do niego oczywiście instrukcję obsługi, jakieś tam różne homologacje, bajery, instrukcje. BMW fajnie robi takie wszystkie do stelaży, całe instrukcje, więc mamy coś tam do tego motocykla. No i zapraszam Was serdecznie do Żarnowa, Jaśminowa 20 MotoRW. Zobaczycie sobie ten sprzęt na żywo, będziecie mogli nawet zrobić jazdę próbną, więc ja Was serdecznie z tego miejsca zapraszam. Pamiętajcie, że też możemy Wam taki motocykl do 100 km dostarczyć całkowicie w gratisie, na dalsze odległości także, ale wtedy już zadzwońcie, zapytajcie, jaki byłby koszt transportu do Waszej miejscowości i także możemy z takim motocyklem do Was przyjechać. No co, no dwa kluczyki do motocykla.
No i chyba skumałem. Jeden kluczyk do motocykla, drugi to jest taka pestka serwisowa, od której można sobie dorobić taki kluczyk. No więc jeden kluczyk. No ale żadne manetki, to co jest wszystko w serii, to jest. No i wbrew pozorom bardzo ładna praca. Naprawdę. Mieliśmy ostatnio taką bębkę z przebiegiem 70 tysięcy i wcale nie chodziła inaczej. Zresztą te piece mają dość wysoki komfort pracy. Jeżeli chcecie mieć kozacką siłę w garażu, łapcie za telefon, jesteśmy po drugiej stronie, chętnie odpowiem Wam na wszystkie pytania. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Lewa w górę, siemanko, hej!